W zadaniu 2.5 musimy narysować siły działające na walizkę w obu przypadkach. Oczywiście działa na nią siła grawitacji, która ciągnie ją w dół. Siłę grawitacji zaczynamy rysować od środka obiektu i leci ona w dół. Podpisujemy ją jako FG. Rysujemy na górze strzałeczkę, że jest to wektor. Dodatkowo widzimy, że walizka jest trzymana w ręce, a więc do góry musimy zadziałać siłą o takiej samej wartości. No, oczywiście te długości strzałek powinny być równe, chociaż u mnie na takie nie wyglądają niestety. I podpiszemy sobie ją jako po prostu siłę F. W drugim przypadku znowu mamy siłę grawitacji tak jak poprzednio. Jeżeli walizka stoi na podłodze, to musimy mieć siłę reakcji podłoża. Ewentualnie tą siłę często nazywa się jako siła sprężystości podłoża lub widnieje pod innymi nazwami. Będzie to siła, która jest zaczepiona w punkcie styku tych dwóch obiektów i skierowana przeciwnie do siły grawitacji i powinna mieć ona taką samą długość jak siła grawitacji. W zadaniu 2.6 mamy balon napełniony helem. Unosi się on i zatrzymuje na suficie. Do góry działa na niego siła wyporu, ponieważ dzięki niej unosi się do góry i będzie to tak naprawdę nasza siła nacisku, bo ona będzie naciskała na nasz sufit, czyli to będzie nasze Fn. I teraz, jeżeli balon działa na sufit, no to sufit musi w drugą stronę działać siłą o takiej samej wartości i w tym samym kierunku, ale przeciwnym zwrocie do siły nacisku i będzie to nasza siła reakcji FR. I jak widać, mamy tutaj odpychanie. W podpunkcie B pytają nas się o nazwy tych sił, no to tak jak powiedziałem, działa siłą nacisku, która jest tak naprawdę siłą wyporu w tym przypadku. W zadaniu 2.7 mamy Anię, która siedzi na krześle i ciągnie siedzisko krzesła w górę siłą 150 N i ona waży 50 kg. Pytaniem jest, czy mogłaby ona podnieść to krzesło, gdyby zadziałała siłą większą niż 500 N. Czemu 500 N? Bo jeżeli waży 50 kg i przeliczymy sobie to na siłę grawitacji, to dostaniemy, że będzie to około 500 N. A więc jeżeli zadziałałaby w drugą stronę większą siłą, no to można by było ją podnieść. Jednak co w sytuacji, kiedy ona po prostu trzyma swoje siedzisko i zaczyna je ciągnąć do siebie? Oczywiście, jak wiemy, nie da się siebie samego podnieść do góry, więc w tym przypadku to, że ona zadziała większą siłą, nic nam nie da. I to by było na tyle. To są oczywiście takie bardziej teoretyczne zadania, tutaj nie mamy nic do liczenia, ale teoretyczne zadania w fizyce też są czasem potrzebne. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!